Karol Nawrocki!
Prezydentem Polski!
Karol Nawrocki!
Prezydentem Polski!
Karol Nawrocki!
Prezydentem Polski!
Ja myślę, że tą panią tu muszę wziąć. O, będzie pasować tutaj jak najbardziej. Jakby ktoś zapomniał, jak się nazywa nasz kandydat, to proszę tam popatrzeć. Karol Nawrocki!
Prezydentem Polski!
Karol Nawrocki! Prezydentem Polski!
Karol Nawrocki! Prezydentem Polski! Karol Nawrocki! Prezydentem Polski! Karol Nawrocki! Prezydentem Polski!
Karol Nawrocki!
Prezydentem Polski! Karol Nawrocki!
Prezydentem! Szanowni Państwo, pozwólcie nam, że przywitamy naszych gości, którzy dzisiaj są z nami w postaci współorganizatora pani Niedzielskiej, która trzeba powiedzieć wprost jest szefem klubu Gazety Polskiej, bez którego dzisiaj to spotkanie by się nie odbyło. Witamy serdecznie, witamy Klub Gazety Polskiej i pozdrawiamy klubowiczów. Witamy wszystkie stowarzyszenia, które dzisiaj z nami są tutaj w Bielsku Białej. Witamy serdecznie Stowarzyszenie Aktywnych Polaków. Witamy serdecznie Stowarzyszenie Tak dla Rozwoju. Witamy serdecznie Stowarzyszenie Tak dla CPK. Witamy wszystkich tych, którzy są pod ścianą. Jest tego bardzo dużo. Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Ojczyzną swej nasi zapłakany, słuchaj jeno nasi biją barabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Karol Nawrocki! Karol Nawrocki! Karol Nawrocki!
Karol Nawrocki! Karol Nawrocki! Karol Nawrocki! Karol Nawrocki!